Siemano, przypominam, że jesteśmy w audycji TrapTok by Przekosa, a teraz odpalamy sekcję Przekosa przepytuje, <laughs> ale zaraz zanim to, jeszcze wam szybko przypomnę, że dzięki uprzejmości Żabsona i Winiary Bookings, organizatora trasy koncertowej, macie do zgarnięcia 4 podwójne wejściówki na nadchodzącą trasę Żabsona. W tym momencie, jeżeli tego słuchacie, sprawdzajcie IG Przekosa, gdzie macie całe info a propos jak zdobyć te wejściówki. A my wracamy do naszego Przekosa przepytuje. Mamy tutaj mnóstwo naprawdę niesmacznych rzeczy, mamy jakieś robaki, mamy cebulę, mamy jajo. Formuła, w której po prostu ja zadaję pytania. Jeżeli nie jesteś w stanie lub nie chcesz na jakieś pytania odpowiedzieć, no to musisz wylosowaną rzecz po prostu zjeść.
Ja pierdzielę.
Ale ogólnie Żabson tutaj powiedział, że wstępnie nie ma aż tak złych rzeczy.
Najgorszy skacze tłuszcz w kieliszku, kurde.
Mamy tutaj kaczy tłuszcz, mamy jakieś robaki, tak jak mówiłem.
To jest straszne.
Dobra, let's go. Losuj w takim razie pierwszą rzecz. Zobaczymy, co ci wypadnie.
Proszę tylko nie kaczy tłuszcz.
Ja do tego dostosuję trudność pytania.
Dajcie jakieś robaki. Nie można tak.
A ja wam przypominam, że na YouTubie ta relacja, ten wywiad również trafi, więc zobaczycie wszystkie rzeczy, że tak powiem, wizualne, wszystkie odczucia na naszych twarzach.
Ja ci nie powiem, jakie ja mam.
Jaki masz numer? Nie powiesz?
Nie mogę ci powiedzieć.
No dobra. To zaczniemy.
Niezależnie od tego, to nie powinno być połączone. To nie powinieneś mnie dojeżdżać, żebym zjadł najgorsze. To powinno być sprawiedliwe.
No dobra. No dobra. Dlaczego rozeszły się wasze drogi z Young Leosią? Co tam masz? <laughs> Jaki numerek?
Opie.
Imbir. Świeży imbir. Okej. Odmówił odpowiedzi. No dobrze, poszedł na łatwiznę. Oj, to nie jest takie proste, bo też jak raz jadłem, to myślisz, że easy, ale zaraz się zrobi ostro.
No, w ogóle nikt nie obrał tego w imbiru.
To ja przyznaję się. No przynajmniej masz trudniej. Okej. Pogryź sobie spokojnie, zaraz zadamy kolejne pytanie, możesz w tym czasie sobie polosować na chillu.
Póki co jestem w ogóle, dobre losy mam.
Jest okej.
Dobre losy.
Jaki numer? Możesz powiedzieć? Tym razem?
6.
A, powiedział, dobra. Czyli robaki to są naturalne, bez żadnych dodatków, suszone świerszcze.
Powiedział. Bez glutenu.
Bez glutenu. To raczej chill. Ale pytanie, myślę, ciekawe, na które możesz chcieć odpowiedzieć. Gdybyś mógł wybrać 3 osoby, żyjące lub nieżyjące, z którymi chciałbyś wybrać się na kolację, kto by to był? Pogadać sobie, stary, z 2 godzinki.
No chyba mój tata to była jedna z tych osób. Jeżeli miałbym taką możliwość, to na pewno.
Zajebiście.
Druga osoba, żebyśmy poszli tak w muzykę trochę i w kogoś żyjącego, to chyba Future, bo jaram się nim mega i jakby jest dla mnie zajebistym artystą od lat i czuję taki dobry, dobry vibe.
No. Okej. Ale się przyciszyłeś po tym imbirze.
O, imbir trochę przyciszył, no, przygasił.
<laughs> Trochę przyciszyłem. <laughs>
Trzecia osoba. Przekosa.
No i zajebiście. No dobra, to jesteśmy umówieni. W takim razie losuj kolejne. Let's go. Uniknąłeś świerszczy. Myślę, że to będzie niestety, ale chyba ostatnie pytanie.
Oby.
Nie mówisz?
Znowu robaczki.
Dobra, dziesiątka.
Jestem naprawdę...
Ale to są pikantne robaczki, więc jeszcze nie mów hop. To są świerszcze w pieprzu cayenne.
O, okej.
To ugryziemy inaczej. Czy uważasz, że jesteś ojcem sukcesu Young Leosi?
Tak jak powiedziałem wcześniej,
Tak.
uważam, że jakby każdy tworzy ten sukces też sam, ale myślę, że tutaj za tym, co się stało jakby w sensie za płytą Hulanki i jakby za kreacją też wokół tego albumu i tak dalej, no to dużo w tym uczestniczyłem.
Tak.
Myślę, że jestem, no. A to jakby co się stanie dalej i tak dalej, no to już w rękach Leosi i tyle, nie? Więc myślę, że mówiąc takie coś nie kłamię po prostu. <laughs> Przynajmniej nie kłamię.
Przynajmniej nie kłamię. Okej.
Więc, ale tak jak wcześniej rozmawialiśmy, nie ma sukcesu bez pracy osoby, która odnosi ten sukces, więc choćbym zrobił wszystko, a ktoś by nie przyłożył się do tego i nie włożył w to swojej pracy, to nie byłoby sukcesu i myślę, że tak jest, to jest po prostu uniwersalna prawda.
No. No jasne, no jasne. To musi być wiele czynników. No dobra, w takim razie dobrze odpowiedziałeś, bardzo, bardzo wybrnąłeś.
Jeszcze?
Jeszcze jedno, jeszcze mamy czas tutaj, dostałem informację, także jeszcze cię pomęczymy.
Kurde! Chcesz mnie ujebać po prostu, żebym wypił ten kaczy tłuszcz.
C. Lecimy po to. No już widzę, że to nie jest chyba kaczy tłuszcz, bo pamiętam, że trochę inaczej karteczka wyglądała.
No nie wiem, bo były, powiem ci tak, no nie wiem, która to jest szóstka, a która to dziewiątka.
No z kropką, no to masz znowu robaki.
No ale patrz, szóstka i dziewiątka jest jakby taka sama.
Ech. Aha. No to jeżeli wcześniej gadaliśmy o tych świerszczach jako szóstce, to wejdźmy w dziewiątkę.
Kropka na dole.
Dziewiątka to jest sok z kiszonego buraka.
Nie jestem fanem, ale nie mówię, że dla zdrowotności się nie napiłem.
Ale jeśli by nie trzeba... <laughs>
<laughs> Więc...
No dobra, to w takim razie damy ci...
Ale ty też jesteś taki cwany, bo ty takie zadajesz pytania, że nawet brak na nie odpowiedzi to jest już jakaś odpowiedź.
<laughs> To już jest jakaś odpowiedź, tak. No trzeba było tak podmienić, stary.
Straszny człowiek.
To teraz ci dam jeszcze inne pytanie z innej beczki, żebyśmy tutaj widzieli skrzywionego żabę. Wymień 3 najdłuższe rzeki na świecie.
Amazonka.
Okej.
Nil.
Tak, jeszcze jedna. Podpowiem ci, że te klimaty są ci bliskie.
A jak kontynent mi podpowiesz?
Azjatyckie.
Azjatyckie.
Tak.
Mekong?
Nie.
Jeszcze raz możesz strzelić. Jak nie, to pijemy buraczka, stary.
Rzeka. Ale to pewnie będzie jakaś rzeka w Chinach. Skąd ja mam znać takie nazwy? Pewnie się nazywa...
Myślę, że cię oświeci, jak powiem.
Czekaj, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów.
Dobra.
W Indiach, Ganges, tak?
Błąd, Yangtze.
No to nie oświeciło mnie.
No to możesz się napić, koleżko.
<laughs> Przeceniasz moją wiedzę o geografii.
Ale ładnie, ładnie, 2 na 3, 2 na 3.
No myślę, że te dwa pierwsze to jest taki basic, a to trzecie to kurwa <laughs> ciężko jest, nie?
No właśnie, tak się spodziewałem.
Ale przynajmniej nie wyszedłem tak, wiesz, jak Amerykanin z sondy ulicznej, nie?
No tak, no tak.
Że jakby myślę, że Kalifornia to jest w Europie.
Masz za to mniejszy łyczek w nagrodę niż większy.
Piję.
Piję nasi audiosłuchacze. Uuu, zeruję to, ej, tego nie było wcale mało, to była cała butelka, nie no, props. Zajebiście. W takim razie w tym miejscu ci bardzo dziękuję. Życzę ci wszystkiego dobrego na ten rok i nadchodzącą trasę koncertową. Na pewno się widzimy.
No dokładnie, no myślę, że Przybans zrobisz hop, hop, hop pod sceną.
Na pewno zrobię. Bardzo dziękuję ci za rozmowę.
No to bardzo dziękuję również.
Dzięki wielkie.
This is Newonce.